Witam Was, moi drodzy, <clears throat> w Komorowie, miejscowości Komorowo nad Jeziorem Bytyńskim. Przyjechałem tu dzisiaj na małą wyprawę, poszukać coś detektorem na plaży. Nie ma nic ciekawego wprawdzie, ale <clears throat> piękna pogoda jest. Także pokażę Wam, co udało mi się <laughs> przez 2 godzinki może uzbierać. Tak to mniej więcej wygląda. Kupa złomu, że tak powiem. Jakieś gwoździe. Tu jest chyba, nie wiem, chyba to jest od noża. A tu jest stara, chyba metalowa była łyżka. Trochę się już zardzewiała. Pewno jaśnie pan nią jadł jedzonko, bo tutaj jest taki piękny pałacyk za tymi drzewami. <laughs> Zupę pomidorową. No i reszta to są tak skap 2, 4, 6, 8, 10, 9, 11 kapsli. <clears throat> Same zawleczki praktycznie od piwa, <laughs> zapalniczka, ponieważ tu ma metalowe, no to ją znalazłem. No i tutaj taka zawieszka jakaś dziecięca, nie wiem, czy będzie to w ogóle widać. Nie wiem, słońce na słońce. Tak, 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 nie wiem. Nie będzie chyba widać tego za bardzo. Jakieś tam, nie wiem, co to jest. Dzieci jakieś tam, nie wiem, nieważne. No i tam w sumie to tak, klucz jakiś metalowy i <clears throat> 2 grosze i 1 grosz z pieniążków. Także tak to na dzisiejszy dzień wygląda. Ja sobie zrobiłem małe papu, chińskie żarcie. Oyakata Chicken Ramen. <laughs> Także pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia za jakiś czas. Pozdrawiam.